Witam Was w kolejnym odcinku programu Marcin Gry na PS5 najlepsze recenzje. No i cóż, witam Was w odcinku drugim oczywiście programu Marcin Gry na PS4, na PS5 najlepsze recenzje na YouTube. No i cóż, zaczynamy odcinek drugi z Ekspedycji 33. Poszukujemy z naszą przyjaciółką Luną i Gustawem. Podróżujemy poszukujemy nowej sojuszniczki Mael i musimy się udać na łaskawe, gdzie my się to musimy udać? Nie mam tego. Łaskawe wody. Musimy się udać do tej lokalizacji Łaskawe Wody i tam prawdopodobnie w tej lokalizacji, w tych łaskawych wodach będzie ta nasza przyjaciółka Mael. No i chcemy poprosić oczywiście Gustaw chce poprosić i Luna chce poprosić, czy by w tej lokalizacji, jak ją oczywiście znajdziemy, jest to lokalizacja Łaskawe Wody, to oczywiście jak ją znajdziemy, to Gustaw chce ją poprosić z Luną, żeby przynależała do naszej drużyny Ekspedycji 33, czyli żeby walczyła razem z nami i żeby podróżowała przez te światy z nami. No, zobaczymy, jakie Mael będzie miała umiejętności, jakie będzie miała czary, jak będzie z nią też system walki wyglądał. Zobaczymy, czy Gustaw oczywiście z Luną uda się, czy się mu uda zgromadzić tyle sojuszników, żeby pokonać tą malarkę, która namalowała po prostu zły obraz i źle to po prostu zaczęła neutralizować niektóre osoby, zaczęła neutralizować dwie ekspedycje, czy uda się zneutralizować ją i oczywiście Gustawa przyjaciółkę, którą też zneutralizowała, Gustawa bliską przyjaciółkę, którą też oczywiście zneutralizowała. Oczywiście nie wiemy, czy ta przyjaciółka wróci. Oczywiście poszukujemy Mael, podróżujemy przez te przez te światy. Wczoraj rozłożyliśmy obóz, zanim trafiliśmy na tą lokalizację Łaskawe Wody, to rozbiliśmy obóz. Oczywiście w tym obozie uzupełniliśmy eliksiry, ale oczywiście będziemy jeszcze do tych niektórych lokalizacji wracać, czyli wrócimy do wiosy Zielone Łąki. Zielone Łąki wrócimy, bo tam mamy do zdobycia jeszcze jedno pikto, a tak jak wam mówiłem, każdy nasz bohater ma trzy te pikto i te pikto się wzmacniają po każdej walce z naszym przeciwnikiem i to pikto jest mocniejsze i to pikto też w tej gierce ma ogromne znaczenie, także wrócimy. No i podróżujemy oczywiście z naszą przyjaciółką Luną w poszukiwaniu naszej przyjaciółki Mael i zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Już wczoraj weszliśmy w tą lokalizację Łaskawe Wody. Przeciwników mamy dosyć takich już nowych i musimy znaleźć patent na walkę i musimy znaleźć patent, żeby ich pokonać. Jaki będzie patent, to wam nie mówię w tym odcinku, bo tego jeszcze nie wiem, bo nie próbowałem. Niestety wczoraj jak dotarłem na te łaskawe wody, to oczywiście musiałem gierkę skończyć, bo już musiałem gierkę skończyć. No i oczywiście jak dzisiaj zacznę, to oczywiście zaczynamy już od razu od tych łaskawych wód. I oczywiście te lokalizacja oczywiście nie szukamy tylko przyjaciółki Mael, ale będziemy oczywiście tą całą lokalizację eksplorować jak zwykle. Będziemy walczyć z nietuzinkowymi, z innymi przeciwnikami i będziemy walczyć z nietuzinkowymi przeciwnikami. Także może nam się uda znaleźć jakieś sekrety, może tam się uda znaleźć jakieś pikta, może tam się uda jakieś nowe stroje odblokować, jakieś nowe bronie odblokować.
Zobaczymy, jak ta się przygoda potoczy. Na razie jesteśmy w tej krainie Łaskawe Wody i na razie poszukujemy naszej przyjaciółki Mael, czyli nowej sojuszniczki do naszej ekspedycji 33. No i zobaczymy, czy Gustaw odnajdzie swoją miłość życia, którą tak naprawdę stracił, ale może nie stracił, może żyje, gierka nam to na razie obrazuje, że niby stracił, tak jak już wcześniej mówiłem, poprzedniej lokalizacji, czyli Lumiere stracił tą <laughs> swoją przyjaciółkę, dziewczynę, nie wiem jak to określić, żeby tutaj było dobrze, ale stracił przyjaciółkę, dziewczynę, ale my do tej naszej ekspedycji poznaliśmy naszą przyjaciółkę Lunę, pozmienialiśmy trochę naszego Gustawa, czyli nasz Gustaw ma strój, że tak powiem, u nas się to mówi pantomima. Pantomima ma nasz Gustaw strój takiego pantomima, czyli walczyliśmy z takim pajacykiem, który też dostaliśmy od niego po głowie, czyli jedną walkę przegraliśmy, drugą wygraliśmy, bo już po prostu znalazłem patent, jak go pokonać, no i dostaliśmy strój tak zwanego pajaca, brzydko mówiąc. No i dostaliśmy ten strój tego tak zwanego pajaca. No i cóż, eksplorujemy ten świat Ekspedycji 33. Już wyszliśmy z Zielonych Łąk. Teraz mamy taką mapę otwartą, czyli gierka ma taką mapę otwartą, że widzimy, jak każda postać się nasza przemieszcza i możemy się razem z nią po całej mapie przemieszczać i z naszą bohaterką Luną. Oczywiście mamy tajemne sekrety, oczywiście na tej mapie mamy tajemne lokalizacje, mamy przeciwników, także możemy nasz poziom podnosić, możemy sobie obozy rozkładać. W tych obozach możemy odpoczywać sobie, doładowywać eliksiry, sobie doładowywać energii, jak odpoczywamy sobie umiejętności bohatera dodawać, umiejętności specjalne, czyli umiejętności w walce, umiejętności mieczem, umiejętności magiczne. Możemy sobie sobie dodawać ewolucję naszego bohatera, możemy sobie dodawać, czyli mamy tak, witalność, siłę obrażenia i jeszcze mamy taką opcję, tylko że teraz nie wiem, jak tą opcję nazwać, to mamy szczerą taką zdolność, czyli zdolność szczerość tak zwaną. I w tej zdolności szczerości mamy, jak dodamy zaraz więcej punktów, to mamy szansę większą na trafienie krytyczne i oczywiście po każdej tej ewolucji tej umiejętności szczerość, to jak dodamy zaraz więcej punktów do tej umiejętności szczerość czy do siły, nasza postać jest zaraz bardziej silniejsza i w walce to tam też dużo pomaga i ogólnie to tam dużo, dużo pomaga. No i cóż, podróżujemy dalej po tej mapie i zobaczymy, co się dalej stanie z tą naszą ekspedycją już w obozie Luna z Gustawem, że tak powiem, się pokłócili. Szukamy naszej przyjaciółki Mael w tej lokalizacji, tak jak już wcześniej mówiłem, w tych łaskawych wodach i zobaczymy, co się stanie dalej. Gierka bardzo mi się ogólnie podoba i bardzo z niej jestem zadowolony. Jest to gierka, która mnie tak wciągnęła, że tak powiem, bo już zacząłem, że tak powiem, grać z nią wcześniej, a musiałem się trochę podszkolić, jak to tam wszystko wygląda, jaki jest tam system walki, jakie te wszystkie tam funkcje wyglądają, jakie wszystkie dobrze obsługiwać i zacząłem grać gierkę drugi raz, już będę grał do końca, czyli w tym odcinku podróżujemy za naszą przyjaciółką Mael w tych łaskawych wodach i zobaczymy, czy nasza przyjaciółka Mael będzie chciała z nami do tej ekspedycyjnej drużyny dołączyć, czy nie będzie chciała dołączyć, czy jakie będzie miała umiejętności, jakich będziemy mieli przeciwników, to wam powiem już może w następnym odcinku, nie mogę się już doczekać, kiedy wam powiem.
Kolejny odcinek. W tym odcinku do zobaczenia, cześć. Oczywiście dawajcie łapy w górę i czekajcie na następne przygody z Gustawa i zobaczymy, jak to się rozwiąże, czyli jak się ekspedycja poszerzy i czy Gustaw znajdzie swoją, że tak powiem, miłość, czy dokończy ekspedycję, że już będzie na zawsze spokój i będzie na zawsze cisza. Na razie podróżujemy z naszą przyjaciółką Luną, z naszym przyjacielem Gustawem. Podróżujemy i szukamy naszej przyjaciółki Mael. Tak jak już mówiłem wcześniej, Mael to jest następna, że tak powiem, następny sojusznik do naszej ekspedycji i czekajcie, co się stanie dalej w tej gierce. Oczywiście nasi bohaterowie, czyli Gustaw i Luna się pokłócili i zobaczymy, co się stanie dalej w tej ekspedycji i zobaczymy, jakie przeszkody, jakie przygody nas czekają w tej gierce, jakie przygody oczywiście, jakie przeszkody oczywiście przygotowała nasza malarka i jakie przygody oczywiście przygotowała cała gierka. Na razie podróżujemy w tych łaskawych wodach w poszukiwaniu przyjaciółki Mael. Także, a w trzecim odcinku wam opowiem, czy nasza przyjaciółka Mael dołączyła do nas, czy będzie dalej z nami tą ekspedycję kontynuowała. W tym odcinku to już wszystko. Oczywiście wchodźcie na moje media społecznościowe, na mojego Instagrama, na mojego Discorda, na mój Instagaming. Oczywiście wchodźcie oczywiście na mojego Facebooka. Dawajcie nowych subskrybentów, dawajcie łapy w górę, dawajcie dzwoneczki. W tym odcinku do zobaczenia, cześć, pa. I czekajcie oczywiście na odcinek trzeci z gierki z Expedition 33. Do zobaczenia.